Wisła Płock po 2 latach wraca do PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Gra już na nowym stadionie. W pierwszej kolejce sezonu 2025/26 podejmuje Koronę Kielce. I ten mecz dla gości zaczyna się fatalnie, bo już w trzeciej minucie Łukasz Sekulski zostaje sfaulowany przez Nono. Sędzia dokładnie ogląda sobie tą sytuację. No widzimy brutalny faul Nono i po analizie VAR czerwona kartka. A więc już od niemal początku meczu Korona musi grać w dziesiątkę, a Wisła stara się to wykorzystać. Tych ataków na bramkę Xaviera Dziekońskiego jest coraz więcej. Tutaj fantastyczna interwencja bramkarza Korony. Wściekły jest Pacheco. Piłka jeszcze odbiła się po drodze od dwóch zawodników Korony, ale mimo to Dziekoński sobie poradził. Jacek Góralski na trybunach, były reprezentant Polski, były zawodnik Wisły Płock, który spędził tutaj 4 lata ponad dekadę temu. A to ponownie Pacheco i Łukasz Sekulski uderza ponad poprzeczką. Przewaga Wisły Płock jest coraz większa, ale konkretów wciąż brakuje. To już doliczony czas gry pierwszej połowy, aż 9 minut doliczonych, między innymi przez tę kontuzję Sekulskiego. Ale tutaj faul Jakuba Budnickiego na Danim Pacheco. No ściął równo z murawą zawodnika Wisły Płock i oczywiście nie ma żadnych wątpliwości. Rzut karny dla gospodarzy. Łukasz Sekulski. Łukasz Sekulski! Niewiele brakowało, żeby Dziekoński obronił tą jedenastkę, ale ostatecznie piłka w siatce i Sekulski może świętować. Dodajmy tylko, że Łukasz Sekulski to jest piłkarz, który przecież urodził się w Płocku i w Wiśle zaczynał swoją karierę. A to inny były zawodnik Wisły Płock, Steve Kapuadi, dzisiaj piłkarz Legii Warszawa, także na trybunach w tym meczu. Do przerwy 1-0 dla gospodarzy, a po przerwie Jakub Budnicki fauluje Sekulskiego. No nie jest to, delikatnie mówiąc, najlepszy mecz w wykonaniu Budnickiego. Sprokurowany rzut karny, a teraz druga żółta i w konsekwencji czerwona kartka. W drugiej połowie Wisła Płock, Korona Kielce już 11-9. Uderzenie Daniego Pacheco z rzutu wolnego i broni Xavier Dziekoński, jedyna jasna postać w ekipie z Kielc. To właśnie bramkarz, bo naprawdę Dziekoński mimo puszczonego gola spisywał się bardzo dobrze. Ale ta przewaga 11-9 sprawia, że Wisła już właściwie nie schodzi z połowy Korony. Gustaw Markus Sangre myli się w dobrej sytuacji po tym dosyć przypadkowym podaniu od Sekulskiego, który tak naprawdę źle przyjął piłkę, a mogła z tego wyjść asysta. 70. minuta meczu.
Ponownie Dani Pacheco. Dani Pacheco ruszył lewą stroną, zagrał piłkę do główki, ładnie złożył się Janis Niarkos, ale znowu Dziekoński jest na posterunku. Tylko dzięki bramkarzowi Korony wciąż zaledwie 1-0, ale oto 77. minuta meczu. Podanie do Łukasza Sekulskiego, jest dublet Sekulskiego, jest podwyższenie i ustalenie wyniku na 2-0. Łukasz Sekulski bohaterem tego meczu, w którym Wisła niemal od początku grała z przewagą najpierw jednego, później dwóch zawodników i wykorzystała to idealnie. Łukasz Sekulski z dwoma golami. Wisła Płock po powrocie do Ekstraklasy wygrywa z Koroną Kielce 2-0 i dobrze zaczyna nowy sezon w PKO Bank Polski Ekstraklasie. Wisła Płock, Korona Kielce 2-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.